No witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie niepoważny temat. Będę go bardzo poważnie traktował, bo gra mi się bardzo podoba. A gra nazywa się Astrox Imperium. A Astrox Imperium jest zrobiona przez jednego faceta, dewelopera, napaleńca. Poprzednia jego gra to jest Astrox Hostile Space Excavation, gdzie byłeś sobie górnikiem w przestrzeni kosmicznej. Tamta gra miała i ma bardzo dobre recenzje, review na Steam, bardzo dobre oceny. Nad tamtą grą przestał już pracować, natomiast pracuje teraz nad Astrox Imperium. Ta gra jest na Early Access, czyli wczesne wejście na Steam, co normalnie nie kupuję takich gier, ale ten deweloper jest napaleńcem. I jak można nazwać tę grę? Ta gra to jest EVE Online solo, bez multiplayera. Kosztuje raptem 11-12 dolarów bez podatku. Więc cała gra kosztowała mnie chyba 12 czy 13 dolarów, bo teraz jest Summer Steam Sale. No dobra, zaczniemy nową kampanię i pokażę wam, o czym ta gra jest. Później wyłączę muzykę, żeby mi się nie wtrążalała, ale było powiedziane, że ludzkość marzyła, ażeby podróżować w gwiazdach od czasu, kiedy spojrzeliśmy się w niebo. To było oczywiste, że jawa, że sen stanie się rzeczywistością. Cała planeta się zjednoczyła. Był pokój. Nasze wysiłki stworzyły to, co było największą rzeczą stworzoną przez ludzkość. Imperium, statek kosmiczny. Imperium stał się symbolem nadziei do ludzi naszego umierającego świata. Znowu było warto żyć. Ludzkość nie umrze. Niestety oczywiście wszystko się spieprzyło, ponieważ, no właśnie. <laughs> Dużo ludzi nie żyje teraz, którzy pamiętają to, co się wydarzyło. Ale wiemy jedno. Jedna rzecz jest na pewno. Myśmy to przeżyli. Tutaj sobie tworzymy naszego awatarka, a tutaj będzie, czemu nie Timo?
A tutaj tworzymy sobie twarz, jaką chcemy. Jak mamy bardzo dużo do wyboru. I oczywiście tak jak w EVE Online, to nie zależy zupełnie, co my stworzymy <laughs> za twarz i włosy. To w ogóle nie zależy nam. Możemy sobie stworzyć coś takiego. Te włoski takie są typowo polskie, sarmackie, pana. No może nie. Czemu nie coś takiego? I teraz wybieramy, z jaką fakcją się zwiążemy. Ta gra jest Early Access, więc nie ma jeszcze elementów RPG w tym. Nie ma jeszcze całej tej historii. Każda fakcja ma mieć swoją własną historię, tego jeszcze nie ma w grze. Ale za to każda fakcja daje nam bonusy, jak się z nią zwiążemy, oraz daje nam bonusy do skillów, z jakimi zaczynamy. Więc mamy fakcję Alfa, którzy są naukowcy i technologiści, którzy uwielbiają i robią, współpracują z AI, Artificial Intelligence, sztuczna inteligencja. Są naukowcy, science. Są civil, że tak powiem cywile, to są wszyscy ludzie, to są programiści, bawią nas w wideodromach, komunikacja, dyplomacja oraz szpiegostwo. I celebryci. Trade, czyli handel, finansiści, komercja, piraci, outlaw, czyli ci poza rządem, tacy hipisi, sovereign, czyli korwinowcy, temple, to jest jedna religia, misjonarze, misjonarze tego temple, ortodoksja, to jest następna religia, labor, czyli ludzie pracujący, kontraktorzy, czyli ludzie pracujący za więcej pieniędzy, ekstraktorzy, czyli ci, co są, no, górnicy, law, czyli policja i prywatne security, enforcement, czyli wojsko, i judicial, czyli sądownictwo, ci, co decydują, jak te prawa są w sądach. Też jest taka fakcja tutaj. Więc my sobie wybierzemy labor.
Chociaż nie, wiesz co? My sobie wybierzemy alfa. Będziemy naukowcami? Nie, będziemy labor, ludzie, którzy pracują. I teraz mamy do wyboru, każda frakcja ma do wyboru różne prace, różne kariery. I tak prospektorzy są, i tutaj mamy skille, mamy escort operacja, mamy 3 razy górnictwo, mamy Miner Advanced System, Laser Basic Operation, pasywny skaner i tak dalej. Mamy miner, który jest 4 razy miner, 2 razy miner zaawansowany, 1 razy. I chyba to weźmiemy, ponieważ my zaczniemy jako górnik. Mamy też salvager w tej frakcji, czyli ci, co zajmują się salvaging, to są ci, co żerują na trupach. A trader, czyli kupiec, transporter, czyli kierowca kosmicznej ciężarówki, dystrybutor. To mi daje Energy Regeneration, to jest bardzo dobre. Refiner, Manufacturer, Inżynier, Sentinel, czyli obrońca, Enforcer, czyli ten, co egzekwuje prawa, i Hunter, czyli ten, co poluje na bandytów. I to jest wszystko w frakcji Labor. Mimo że jest frakcja Labor, to możemy też walczyć. Tak jak powiedziałem, te frakcje będą miały swoje własne story, swoje własne elementy RPG i swoje własne historie, w które będziemy mogli się zagłębić w tej grze. Na razie tego nie ma, ponieważ to jest bardzo wczesna wersja tej gry. Więc my weźmiemy sobie jako miner, jako górnika. Ok, witamy w Welcome Kiosk. Hej, ty tam. Fajnie, że wstałeś. Bardzo długo spałeś. Opanuj się trochę, nie szarżuj, dopóki nie zaczniesz być, dopóki nie się nie uspokoi w twojej głowie. To jest Welcome Center, centrum powitania. Było wykreowane dla refugees takich jak ty, ale nie było używane przez długi czas. Pochodź sobie po nim. Jest tutaj trochę exhibitów, które powinieneś zobaczyć. Gdzie ja jestem? To jest Welcome Center. To jest center do processingu refugees. Tak jak ty, czyli ja jestem refugee. I żeby oni przyzwyczaili się żyć w naszym malutkim uniwersum, my nazywamy to Astrox. Wyglądasz bardzo zdziwiony. Pochodź sobie tutaj i zobacz, co jest grane. Ok. Będę tutaj, jak będziesz mnie potrzebował. Ok. Więc w tej grze na razie możemy chodzić po stacji, i bardzo mało stacji jest, w których możemy tak chodzić i to jest tak naprawdę niepotrzebne do tej gry, ponieważ to jest tak jak EVE Online.
Tutaj mamy historyczne informacje, gdzie możemy się przeczytać, że ludzkość była rządzona przez Artificial Intelligence, AI, czyli sztuczną inteligencję. Sztuczna inteligencja została naszym bogiem. A ludzkość zniszczyła planetę Terra, czyli naszą Ziemię. Żeby się uratować, zbudowaliśmy Imperium, statek kosmiczny olbrzymi. Była loteria i ludzie z wszystkich profesji kupowali te, dostali te bilety i ci, co wygrali, zostali wprowadzeni jako załoga, czy raczej ludzie, kolonizatorzy w tym statku Imperium. AI oczywiście samo się uratowało z Ziemi, więc się wgrało w ten komputer, a jakże. Więc wszyscy opuścili Ziemię. Zostali sami luzerzy. <laughs> A ten program AI zdecydował, że system binarny, parę tysięcy odległości, parę tysięcy lat świetlnych będzie dobry dla ludzkości, żeby zacząć na nowo. Wszyscy ludzie na tym statku zostali w cryopodach, żeby spali, jak lecą przez hiperprzestrzeń, a AI się wszystkim zajęło w tym statku kosmicznym. Nikt nie wie, co się wydarzyło źle, ale alarmy obudziły ludzi z cryoslipów i wszystkie cryopody, wszyscy ludzie z tego statku kosmicznego Imperium zostali wyrzuceni w tych cryopodach. A Warp Drive, czyli ten statek kosmiczny napęd, była jakaś malfunkcja i czas i przestrzeń kosmiczna się zwarpowała, czyli czas zmieniło się. Nie jesteśmy pewni detali, ale dużo z nas, niektórzy z nas przeżyli. Void Starcross to jest system, w którym teraz jesteśmy. Okej, historyczny dokument, jak załoga i ludzie z tego statku zostali wywaleni w tych cryopodach. A statek kosmiczny poleciał w Event Horizon, w supermasywną czarną dziurę. Gwiazdy, planety, asteroidy, wszystko wessało się w tą starą czarną dziurę razem z tym statkiem Imperium. Więc my ludzie, AI uratowało nas. Dobry, dobry komputer. Te pody, cryopody, w których ludzie spali, poszły w każda w innych dyrekcjach i ci, co przeżyli, zorganizowali tutaj nasze społeczeństwo. Ich pierwsza praca polegała na tym, żeby ratować właśnie tych ludzi takich jak ja, wyrzuconych z cryopodów z tego statku. Okej.
Age of Entitlement, czyli epoka chciwości. Nasza planeta jest w kryzysie, czyli Ziemia. A jak się odejdzie, to powtarza to. <laughs> Trzeba stać blisko. Więc ta gra jest bardzo ambitna i człowiek, uważam, jeden człowiek by sobie powinien sobie nie poradzić w tej grze, ale gość robi co parę miesięcy, co miesiąc update'y do tej gry i to są bardzo duże update, bardzo duże patche, które bardzo dużo zmieniają tę grę, ulepszają. Jesteśmy ignoranci. I to jest właśnie ta cała historia opowiedziana tutaj naszej planety i dlaczego jesteśmy teraz w takim kącie kosmosu, który nazwaliśmy Astrox Imperium. A to jest drugi, The Great Awakening, czyli Wielkie Przebudzenie. I to jest teraz chyba będzie o tym, jak rewolta była i wysłaliśmy, zbudowaliśmy ten olbrzymi statek. Ci, co są skorumpowani, zostali powieszeni za jaja. Czy możemy ufać ludziom? Nie! <laughs> Rozwiązanie, solution jest zaproponowana. AI, nowy lider jest urodzony, stworzony, urodzony. Ludzkość się stransformowała, więc ludzie nie potrafią sobą zarządzać. Stworzyli komputer, żeby nimi zarządzał. I to jest ostatnia ta story. Tak, zmiana planów. Wszystko szlag trafiło. Komputer ostrzega przed klęską. Ludzkość zjednoczyła się, ponieważ nasza Ziemia, nasza planeta Terra pada. Imperium zostało stworzone. AI zaprojektowało ten statek, ludzie go zbudowali. The Imperium. Produkcja się zaczęła. Imperium jest skompletowane. Ludzie zaczynają na niego wchodzić. Kolonizatorzy. System check się zaczyna. Więc widzimy, to jest takie muzeum, które tłumaczy całą tę historię. Porozmawiamy teraz o fakcjach, które istnieją w Astroxie. Ok. I to już wam powiedziałem. Alpha, Civil, Trade, Financial, Outlaw Pirates, Temple Orthodox, Labor Extractors.
Więc jak widzimy, to jest Welcome Center, które nam daje całą tą historię. To jest takie muzeum oraz processing, żeby pomogło nowym graczom, przepraszam, refugees, którzy dopiero obudzili się z tych cryopodów i nie wiedzą, co jest grane, żeby ich wprowadzić w sens tego świata. Historyczne informacje. To już było. <laughs> Ok, więc wrócimy tutaj do niego. No to teraz rozumiesz, po co to miejsce jest. Od czasu do czasu newdzi, czyli nowy refugee, po prostu nie pamiętają tego, co się dzieje i musimy ich wprowadzać w nasze społeczeństwo. Nie możemy ci dać statku kosmicznego, kluczy do statku kosmicznego, który jest Proton Power, czyli jest protonowy silnik i po prostu od tak cię puścić. Musimy cię tutaj wprowadzić w społeczeństwo. Jesteś gotowy? Jestem gotowy. No dobra, chodź do stacji kosmicznej i tam dostaniesz swój pierwszy statek kosmiczny. Okej, on nie jest taki nowy, on 80 lat temu został zbudowany, ale. Moja stara koleżanka Jessa Dean czeka na ciebie w Biomate University, czyli Uniwersytet Biomate. Ona ci pomoże. Let's get going, czyli naprzód. Okej. Skończę pierwsze wideo, takie wprowadzające. Drugie wideo będzie o tutorialach, a trzecie wideo zaczniemy grać. Więc wszystkim mówię do zobaczenia. Mam nadzieję, że gra się Wam spodoba i seria Wam się spodoba. Jest naprawdę interesująca i facet jest napalony, który tworzy tą grę. To jest jeden, jedyny człowiek, jeden deweloper z tego co rozumiem, który tworzy tą grę i wsparłem go, ponieważ lubię EVE Online, nie lubię gankerów, nie lubię tych ludzi, co grają w tą EVE Online, natomiast sam klimacik i samą tą grę lubię, więc to jest EVE Online solo. Wszystkim do zobaczenia.